Witajcie moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z trzema książkami o tematyce dietetycznej, zdrowotnej. Chciałabym zrobić tak naprawdę troszeczkę coś w stylu shota, ponieważ nie chciałabym zajmować się tymi książkami oddzielnie w jakichś długich, długich filmikach, chyba że jedną z nich w ramach weganizmu, ale myślę, że to jeżeli ktoś będzie w ogóle zainteresowany tego typu filmikiem. Póki co przychodzę do Was z tymi książkami razem. Są to książki, które otrzymałam od wydawnictw do recenzji. Pierwsza z nich, może zacznę od takiej najbardziej infantylnej, no ale jednocześnie myślę, że dosyć, dosyć wartościowej. Książka od wydawnictwa Sine Qua Non, Anna Wilczogłodna-Gruszczyńska. Tytuł To nie jest dieta. Książka dla mnie niestety nie do końca przydatna, może dlatego, że po prostu na mnie takie rzeczy nie działają. Już mówię, o co chodzi. Książeczka jest planem rozpisanym na trzydzieści dni. Zamysł jest po prostu taki, żeby w ciągu trzydziestu, trzydziestu dni zmienić samego siebie. Na szczęście nie chodzi tutaj o to, żeby zrzucić zbędne kilogramy i potem wrócić do starych nawyków. Jest to książeczka, która ma zachęcić do tego, żeby w ciągu trzydziestu dni wyrobić w sobie po prostu nowe nawyki, które już na stałe później wdroży się w życie. Byłam do niej dosyć sceptycznie nastawiona, ponieważ większość tego typu książek, no, są one właśnie po pierwsze infantylne, po drugie są pełne wytartych i schematów i cytatów w środku na temat tego, co należy zrobić, żeby schudnąć, żeby lepiej się poczuć, żeby lepiej żyć. Czyli cytaty pod tytułem mniej jedz, czytaj więcej książek, więcej spaceruj. I na tym właściwie opiera się większość tego typu pozycji. Tutaj oczywiście tego typu haseł nie zabrakło, ale mimo wszystko jest to książeczka troszeczkę, troszeczkę bardziej rozbudowana. O co chodzi? Podział na trzydzieści dni, w których oprócz tego, że każdego dnia trzeba zapisywać, co się zjadło, jakie ćwiczenia się wykonało, to na każdy dzień zostały zadane tutaj przez autorkę jakieś zadania oraz ym, udostępnione przez nią, można powiedzieć, pomysły na to właśnie, w jaki sposób wdrożyć nowe nawyki. I dużo takich informacji stricte, można powiedzieć, naukowo-dietetycznych przez autorkę podanych. Co mnie, słuchajcie, Co mnie tutaj pozytywnie zaskoczyło, zaznaczyłam sobie, jak widzicie, sporo karteczek. Myślę, że w skrócie powiem Wam wszystkie właściwie tutaj, które mnie zatrzymały, bo ja tą książeczkę po prostu nie robiłam tych trzydziestu dni, tylko po prostu ją bardzo solidnie przejrzałam. Pierwsza uwaga, na której się zatrzymałam, to fakt, że autorka tutaj zniechęca do tego, żeby ważyć się codziennie, że lepiej robić to raz na tydzień albo nawet rzadziej. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ta książka wygląda w środku, może właśnie wygląda to troszeczkę dziecie, dziecinnie, troszeczkę zbyt animacyjnie, ale no rzeczywiście wygląda to moim zdaniem bardzo fajnie, że właśnie książka jest utrzymana w tego typu klimacie. I też jakoś no, przyjemniej się z nią, myślę, pracuje właśnie dzięki temu. Kolejna rzecz, która mnie, która mnie zatrzymała, to jest to taki kalkulator spalania kalorii. Szczerze mówiąc, ja wcześniej nie widziałam tego. Wiedziałam, że coś takiego istnieje, że coś takiego się robi, ale nie wiedziałam, w jaki sposób się to robi. No i tutaj właśnie na jednej ze stron pokazany jest schemat tego, w jaki sposób obliczyć sobie, ile kalorii y, możemy przyjąć w ciągu dnia w całkowitym spoczynku, y, czyli ile kalorii spalamy, no dosłownie leżąc i nic nie robiąc przez cały dzień, y, czyli zachowując tylko czynności życiowe. Y, I tutaj pamiętam, że u mnie to wyszło tysiąc sześćset pięćdziesiąt kalorii, także y, tyle, ile właściwie się spodziewałam normalnie. Y, no i tutaj w zależności od tego, ile kto wykonuje ćwiczeń w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, dodaje się w specjalnej skali właśnie kolejne kalorie, które można spożyć, żeby nie przytyć. I potem autorka po kolei daje wskazówki, jak schudnąć na stałe i bez po prostu katowania się całkowitego, który nigdy nie przynosi żadnych korzyści na dłuższą metę. I tutaj podaje rzeczywiście bardzo dużo dosyć ciekawych rad. Omawia to, jakie rzeczywiście ludzie robią błędy, czyli przechodzą nagle na dietę, no załóżmy aż o pięćset kilokalorii, z pięćset kilokaloriowym <laughs> deficytem i omawia, dlaczego właśnie jest to błąd. Także pod tym względem byłam zdziwiona, że, że właśnie o czymś takim, że o czymś takim mówi. Tutaj kolejna strona, dzień piąty, na temat złośliwego jojo, czyli wspomina o tym, że dieta jest z założenia tymczasowa i właśnie to, o czym mówiłam, że nie przechodzimy tutaj na dietę, tylko zmieniamy swoje nawyki, swój sposób żywienia i życia na co dzień. Także no, rzecz, która rzadko się zdarza, najczęściej właśnie tego typu książki po prostu zawierają jakąś konkretną dietę, do której zachęcają. Rzadko się też zdarza, żeby była jakaś mowa o wychodzeniu z takiej diety, także jest to na pewno, na pewno bardzo fajne.
Dalej. Tutaj właśnie a propos tego deficytu kalorycznego, czyli nie bądź kanibalem, nie zjadaj samego siebie. Mówi tutaj o tym, że jeżeli deficyt kaloryczny jest zbyt duży, to ciało nie zjada tłuszczu, tylko pomijając fakt, że stara się go jeszcze bardziej zmagazynować, to jednocześnie zjada tkanki. Jakby to nie brzmiało w moich ustach, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dalej wspomina o aspektach psychologicznych odchudzania i zmieniania stylu życia. A propos tego, żeby wszystko postrzegać jako progres, a nie jako um, brak perfekcji, czyli jeżeli coś się nie udało, ale dalej jesteśmy na tej drodze, to mimo wszystko dalej tkwimy właśnie w, w progresie, a nie, no żeby nie starać się być po prostu na siłę perfekcyjnym, tylko być zwyczajnie cierpliwym. Tutaj dalej oczywiście anatomia zachcianki, jak to autorka określiła, jak sobie radzić z zachciankami. Na temat insuliny. Dalej fakt, bardzo mi się podobał ta, ta gierka psychologiczna, którą tutaj autorka z nami poprowadziła, na temat tego, żeby nie bać się nieznanego, bo ludzie najczęściej rezygnują właśnie dlatego, że boją się nieznanego. I tutaj mamy taką gierkę psychologiczną polegającą na tym, że mamy sobie wyobrazić siebie jako starszą panią i co ta starsza pani by, by o nas pomyślała i czy byłaby nam wdzięczna właśnie ze zmiany, które wprowadzimy dzisiaj. Całkiem fajna rzecz. I kolejna rzecz, która mi się rzuciła w oczy, to tak zwana siła minuty, czyli um, <laughs> co jesteś w stanie zrobić przez minutę, um, zaczynając właśnie od jednej minuty i potem przechodząc do przodu, do przodu na, kol- na kolejne e, dłuższe e, odcinki czasu. Na temat tego właśnie, jak zorganizować swój czas, jak e, nie poddać się takiemu ogólnemu i wiecznie wszędzie właściwie obecnemu właśnie marnowaniu czasu. Także mi, słuchajcie, ta książeczka się nie przydała, jeżeli chodzi o takie codzienne zapisywanie, bo dla mnie byłoby to zbyt nużące i no ja już jakby nie potrzebuję tego typu motywacji, żeby brać się za siebie. Kiedyś byłoby coś takiego dobre, myślę, że tak z pięć sześć lat temu byłabym zachwycona czymś takim, ale serdecznie polecam osobom, które potrzebują takiego codziennego wsparcia. Rzeczywiście pod tym względem książeczka jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna. Troszeczkę jest krzykliwa, więc rzeczywiście używanie jej w miejscu publicznym może być dla niektórych krępujące, ale mimo wszystko naprawdę polecam. Coś, coś naprawdę fajnego. Kolejna książka, co do której mam bardzo, bardzo mieszane uczucia.
Doktor Nigma Talib, Młoda bez skalpela. Ja tę książkę, szczerze mówiąc, zamówiłam z wydawnictwa oczywiście również do recenzji, po prostu dlatego, że byłam ciekawa. Nie spodziewałam się czegoś bardzo dobrego, szczerze mówiąc, głównie ze względu na zdjęcie autorki na, na książce, dlatego że autorka wygląda bardzo sztucznie dla mnie, mimo że osoby, których pytałam o zdanie, mówiły mi, że właśnie nie sztucznie, tylko zdrowo, pięknie, młodo i tak dalej. No mi się kojarzy ze straszną, straszną sztucznością. No ale może jest to kwestia tego, że ja po prostu właściwie w ogóle się nie maluję, więc dla mnie nawet najmniejszy makijaż jest czymś ciężkim do zniesienia, a co dopiero taka naprawdę ostra tapeta i myślę, że spora ilość niestety Photoshopa jeszcze na tym zdjęciu. Także może dlatego. Co jeżeli chodzi o sam, samą zawartość książki? Słuchajcie, tutaj doktor Nigma Talib opowiada o tym, co oczywiście zrobić, żeby zmienić swoje życie na lepsze. Z jednej strony mówi o metodzie małych kroczków, z drugiej strony mówi o rzeczach, które są konieczne do zmiany przez każdego człowieka. No i tutaj oczywiście wyłoniło się jak wszędzie temat pszenicy, glutenu, zbóż. Wszystkiego tego właściwie, co jest, no tak, właściwie wszystkiego tego, co jest niedozwolone w diecie paleo, myślę. Tutaj można powiedzieć, że autorka, mimo że to słowo się nie przewinęło i też nie całkiem pokrywa się z tym, ale mimo wszystko myślę, że autorka byłaby zwolenniczką diety paleo w większym stopniu niż, niż diety wegetariańskiej. W każdym razie chodzi o to, że oprócz tego, iż autorka omawia różnego rodzaju problemy, które, z którymi rzeczywiście się zgadzam, typu alkohol, za duża ilość mięsa, słodycze, cukier, kawa, każdego rodzaju używki. Wszystkie tego typu rzeczy rzeczywiście zgadzam się z autorką, omawia je dosyć skrupulatnie. Zresztą tutaj również widać, że Nigma Talib rzeczywiście jest doktorem, że jakby nie zmyśla sobie tego wszystkiego, ani nie bierze informacji z takiego, powiedzmy, internetu, żeby po prostu sprzedać książkę, tylko rzeczywiście wie, o czym pisze. To tutaj jest bardzo duży plus dla tej książki, czego zresztą się nie spodziewałam, mimo tego, że tytuł doktorski na okładce jest widoczny, ale nie spodziewałam się tego mimo wszystko, także duży plus dla autorki. Duży minus jest fakt, że ona już tutaj bardziej wchodzi nawet nie w dane naukowe, nie w rzeczy, które zostały w jakikolwiek sposób udowodnione, tak jak na przykład Campbell i Esselstyn mają udowodnione swoje tezy. W tym przypadku ona opowiada o takich rzeczach, które nie do końca zostały udowodnione przez kogokolwiek.
To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, mm, obsesja autorki na punkcie glutenu. Ja, słuchajcie, gluten odstawiłam jakiś czas temu na kilka tygodni. Nie poczułam dosłownie żadnych zmian, a nie zmieniłam swojego życia właściwie pod żadnym kątem. Zamiast tego pieczywa jadłam dużo więcej warzyw i owoców, więc właściwie powinnam poczuć się lepiej, ale lepiej się nie poczułam. Czułam się naprawdę dokładnie tak samo. Można tylko powiedzieć, że byłam trochę bardziej głodna, bo byłam przyzwyczajona do tego, że jem makaron, po prostu ym, kuskus i innego rodzaju właśnie rzeczy pochodzące ze zbóż. Ym, także tak naprawdę tylko tyle i ym, słuchajcie, no prawda jest taka, że wmawianie całemu społeczeństwu, że całe społeczeństwo choruje ze względu na jedzenie glutenu, w momencie, kiedy ktoś nie ma tolerancji pokarmowej, naprawdę no, nikt nie jest w stanie mnie przekonać, że, yy, że jest to naprawdę takie szkodliwe, że trzy dni po odstawieniu glutenu wszyscy mają detoksykację organizmu, yy, wszyscy nagle zaczynają lepiej wyglądać, lepiej się czuć, znikają pryszcze na całym ciele, yy, znikają stany zapalne. No słuchajcie, nie ma tak pięknie. Gluten to nie jest, odstawienie glutenu to nie jest jakieś machnięcie magiczną różdżką. Są rzeczy, które jemy, które są dużo bardziej szkodliwe niż przetworzone zboże, co nie zmienia oczywiście faktu, że zgadzam się z, z tym, iż prawdopodobnie najzdrowszą dla człowieka dietą byłaby dieta surowa, bo wtedy po pierwsze y, wszystkie witaminy w dalszym ciągu istnieją w naszym pożywieniu, a poza tym y, jest to jedzenie nieprzetworzone w żaden sposób, ani termicznie, ani chemicznie. No i, i rzeczywiście można się tutaj zgodzić z tym, że prawdopodobnie byłaby to dla nas najlepsza dieta i co za tym właśnie idzie, nie byłoby w tej diecie większości zbóż, dlatego że większości zbóż nie jesteśmy w stanie jeść bez przetworzenia i obróbki cieplnej. I z tym się oczywiście zgadzam. Nie zmienia to faktu, że rzeczywiście myślę, że troszeczkę za bardzo przesadza się z tym zbożem i tutaj najlepszym przykładem na to jest moja znajoma, która naprawdę ma celiakię i naprawdę jest to ostra celiakia, z którą nie da się funkcjonować na co dzień, jeżeli nie rzuci się glutenu. I wmawianie całemu społeczeństwu, że wszyscy mają właśnie ukrytą celiakię, celiakię albo ukrytą nietolerancję glutenu, uważam, że jest sporym nadużyciem i owszem, zaleca się i ja też uważam, że to jest dobre, żeby sprawdzić, czy nie ma się nietolerancji glutenu, czy lepiej by się człowiek czuł właśnie bez zbóż, ale mimo wszystko, jeżeli nie odczuwacie różnicy przez dłuższy okres czasu, nie przez trzy cztery dni, tylko przez właśnie kilka tygodni co najmniej, jeżeli nie odczuwacie różnicy, to znaczy, że <laughs> możecie spokojnie zboża jeść i naprawdę nie dawajcie sobie wmawiać jakichś całkowitych dziwactw, ponieważ świat światem zawsze jest tak, że jeżeli odstawicie coś, co Wam szkodzi, natychmiast albo doświadczacie takich przykrych, przykrych Skutków detoksu, tak, czyli bóle głowy, nadmierne pocenie, brzydki zapach i tak dalej, różnego rodzaju skutki detoksu. Albo właśnie zaczynacie się lepiej czuć, albo ten detoks. Zawsze coś za tym idzie. Nie jest tak, że odstawicie coś szkodliwego i czujecie się po prostu identycznie jak pod linijką. Naprawdę, uwierzcie mi, że nie ma tak. A znam się na tym, bo przeszłam tyle detoksów i tyle różnych diet przez te wszystkie lata, kiedy nie mogłam się ogarnąć z własnym żywieniem, że doskonale wiem, o czym mówię. Także pod tym względem troszeczkę mnie to zirytowało, bo tutaj autorka zaleca wszystkim, wszystkim odstawienie glutenu. Kolejna sprawa, która mnie dosyć w tej książce zirytowała i przez którą jej nie polecam, jest to obsesja autorki na punkcie um, suplementacji. I tutaj nie mówię o takiej suplementacji typu um, na przykład witamina B dwanaście dla wegan, bo wszyscy to wiedzą, że tak trzeba i jest to konieczne, jeżeli nie chcemy jeść nabiału mięsa albo nie krzywdzić zwierząt, w zależności od tego, z jakiego powodu to robimy. Autorka tutaj naprawdę, naprawdę przesadza, bo mówi tutaj o suplementacji absolutnie wszystkiego. I, i to nie są rzeczy, które ona poleca z konieczności, tylko po to, żeby wesprzeć organizm tak naprawdę yy, w czymkolwiek. I, i naprawdę, słuchajcie, przesadza. Moim zdaniem naprawdę przesadza. Mm. Jeżeli chodzi o jeszcze inne plusy, to oczywiście mówi o tym, że na przykład deficyt kwasów tłuszczowych omega trzy można mieć nawet jedząc mięso czy ryby, ponieważ w zależności, zależy to w bardzo dużym stopniu od tego, w jaki sposób zwierzęta są karmione w trakcie właśnie w trakcie hodowli, także bycie czy nie bycie wegetarianinem czy weganinem nie gwarantuje nam tego, że będziemy zdrowi pod względem zawartości tych kwasów tłuszczowych. No niestety żyjemy w takich czasach, że tak naprawdę jeżeli sami nie zatroszczymy się o nasi, nasze zdrowie, nie możemy liczyć na to, że zrobi to jakiś wielki koncern, jakaś wielka korporacja, która tak naprawdę dba tylko i wyłącznie o swoje własne dobro, także nie ma co na to liczyć, trzeba po prostu sprawdzać źródła tego, co jemy. Jeżeli już koniecznie musicie jeść mięso i ryby, to przynajmniej dowiedzcie się, czy jest to jakiekolwiek źródło dla Was kwasów tłuszczowych omega trzy, które są bardzo ważne dla naszego organizmu, zwłaszcza dla kobiet, które planują ciążę albo które są w ciąży. Udowodniono zresztą, że niedobór kwasów omega trzy bardzo często powoduje przedwczesne urodzenia albo poronienia po prostu. Także to jest bardzo ważne i fakt, że jecie mięso, Was nie zabezpiecza przed tym w naszych czasach, ponieważ zależy to od tego właśnie, czym karmione są zwierzęta w trakcie hodowli. I tyle w tym temacie, niestety. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tę książkę, myślę, że mogę ją polecić, ale czytajcie ją z rozwagą, dlatego że Autorka widać, jednak mimo wszystko jej zdjęcie dosyć mocno świadczy o niej. Oczywiście zależy, jak ją postrzegacie, czy w taki sposób jak ja, kobietę, kobietę oblepioną tapetą i bardzo sztuczną, dbającą o zdrowie tylko dlatego, że chciałaby ładnie wyglądać, a nie dlatego, że rzeczywiście czuje taką wewnętrzną, głęboką potrzebę całkowitego zdrowia. Także jest to mała różnica, a raczej różnica ledwo dostrzegalna, ale mimo wszystko dla mnie dosyć spora. Także polecam, ale naprawdę ze sporą rozwagą. No i słuchajcie, na koniec książka doktora Davida Servana Schreibera Antyrak, nowy styl życia. Książka, o której było przez jakiś czas bardzo głośno. I książka, która rzeczywiście zrobiła na mnie duże wrażenie, dlatego że jest to kolejna pozycja pisana przez profesjonalistę. W tym przypadku mówimy tutaj o neuropsychiatrze, który przez wiele lat był już neuropsychiatrą, zanim zdarzyło się to, co się zdarzyło, a mianowicie w wieku trzydziestu jeden lat dowiedział się, że ma raka mózgu. To było około chyba dwudziestu lat temu. Po tym, jak tego raka mózgu zdiagnozowano, powiedziano mu, że no nie ma szans na to, że będzie żył normalnie, że przeżyje życie swoich dzieci, wnuków i tak dalej, że to jest kwestia góra kilku, kilkunastu miesięcy. No i tak jak Wam powiedziałam, minęło szesnaście czy dwadzieścia lat, już dokładnie nawet nie sprawdzałam, ile dokładnie minęło lat, od momentu, kiedy doktor dowiedział się o tym, że jest chory. Coś, co tutaj rzuca się w oczy przede wszystkim na samym początku, to jest przerażenie doktora ze względu na to, że mm, jedyne, co mu powiedzieli lekarze, to powiedzieli mu właśnie, że on nie może nic zrobić, że nie jest w stanie w żaden sposób wpłynąć na leczenie, ani dietą, ani sposobem życia, ani ym, nawet pozbawieniem się stresu, który, jak teraz wszyscy wiemy, bardzo wpływa na rozwój chorób, między innymi na, na utrzymywanie się nowotworów. Także ym, on był tym naprawdę przerażony. Fakt, że było to tak, no jednak mimo wszystko dwadzieścia lat temu, więc ym, jakby dostęp do wiedzy był zupełnie inny niż teraz, ym, ale mimo wszystko postanowił właśnie szukać i wszystkie miejsca, w których na początku był bardzo sceptycznie nastawiony do rzeczy, które słyszał, sprawdzał to wszystko na sobie i po jakimś czasie zaczął obserwować właśnie, że jego życie się zmienia, że mimo nowotworu, który miał rokowania e, po prostu jako nowotwór śmiertelny, no umówmy się, że mimo wszystko jest to nowotwór mózgu, e, którego nie da się całkowicie zniwelować. Doktor żyje do dzisiaj podobno, albo zmarł ostatnio, ale powiem Wam szczerze, że oczywiście znowu tego nie sprawdziłam. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy.
Tak, on zmarł w dwa tysiące jedenastym roku, także y, żył z tym nowotworem kawał czasu, mimo że dawano mu y, dosłownie kilka miesięcy. Także y, myślę, że jest to y, całkiem dobry głos, na którym można się opierać w kwestii raka, w kwestii życia z rakiem i, i leczenia raka. Mm. Żył co najmniej dziesięć razy dłużej niż, niż było mu to przepowiadane. Przez te wszystkie lata sprawdzał rzeczy, które polecano mu z zupełnie niekonwencjonalnej medycyny. Czyli mówił, mówimy tutaj o medytacji, mówimy tu o jodze, mówimy tu o wysiłku fizycznym, nawet o akupunkturze. Mówimy również o odżywianiu i tutaj to jest dokładnie to, o czym pisał i o czym mówił doktor Campbell i doktor Esselstyn, czyli rzucenie produktów pochodzenia zwierzę-, zwierzęcego, porzucenie tego wszystkiego, co powoduje wzrost komórek raka i tego, co powoduje przede wszystkim właściwie, bo głównie o to chodzi, osłabienie funkcji odpornościowych organizmu. Także moim zdaniem książka jest bardzo ciekawa, jest również ciężka. Jest naprawdę ciężka, ponieważ przytacza ogromną ilość przykładów, nie tylko z życia, chociaż jest tego naprawdę sporo, ale również po prostu badań naukowych, wyników badań naukowych, do których tak naprawdę mimo internetu ludzie nie mają dostępu, dlatego że po prostu ich nie szukają. Ja z tej książki dowiedziałam się kilku nowych rzeczy, biorąc pod uwagę, że jednak siedzę w tym temacie od kilku lat. Jestem z tego powodu zadowolona, ponieważ rzadko zdarza się książka, w której dowiem się czegoś nowego mimo wszystko. Także te naprawdę serdecznie Wam polecam i chyba najbardziej z tych wszystkich, ponieważ pomijając fakt, że w jakiś sposób jest... Właściwie nie można powiedzieć, żeby ona była rewolucyjna, dlatego że no, nikt, tak jak tutaj sam doktor się wypowiedział, nikt nie opatentuje brokuła, nikt nie opatentuje, nie wiem, jakiegokolwiek innego warzywa, więc nikt na tym nie zarobi. Również właśnie z tego powodu żaden koncern farmaceutyczny, żadne środowisko lekarskie na poważnie nie zajmie się tym tematem, ponieważ nikt nie włoży w to pieniędzy, bo nikt z tych pieniędzy, z tego pieniędzy z powrotem nie wyciągnie. I z tego właśnie powodu tak naprawdę jedyne, co nam zostaje, to szukanie samodzielne i samodzielne stosowanie się do tego typu wskazówek, bo tak naprawdę innej drogi nie ma, w inny sposób sobie sami nie pomożemy. Tutaj rzeczą, która również rzuca się w oczy, jest fakt, że doktor był naprawdę śmiertelnie przerażony faktem, że w szkołach medycznych nie uczy się dietetyki, a tak naprawdę um, Sprzed rewolucji antybiotykowej, sprzed momentu, w którym właśnie ludzie wynaleźli penicylinę i zaczęli się leczyć, dosłownie wszystkie choroby zaczęli penicyliną leczyć i wszystkie, wszystkie choroby zaczęto, zaczęły być leczone właśnie lekami, silnymi lekami. Później jak odnaleziono leki psychotropowe, również przestano zajmować się całością organizmu tak naprawdę, tylko pierwszą rzeczą, która była na porządku dziennym, to było wciskanie leków, tak jest do dzisiaj. Um, to jest coś właśnie, czym doktor był przerażony, że na uczelniach medycznych nie uczy się dietetyki i to jest coś, czym ja również jestem przerażona. Pamiętam do dzisiaj, jak no już chyba dwa lata temu, nie, to było rok temu. Rok temu um, kuzynka mojej koleżanki, u której byłam na weselu, spojrzała na mnie i na moje wegetariańskie danie na talerzu i się mnie zapytała, czy nie boję się, że zabraknie mi białka. I to jest, to jest taka po prostu bezdenna głupota. To jest naprawdę już tak dawno zostało stwierdzone, że ludzie nie mają problemu z niedoborem białka na diecie wegetariańskiej czy wegańskiej. Tak jak Wam już kiedyś mówiłam, białko to jest najmniejszy problem. Naprawdę to jest najmniejszy problem, bo białko jest dosłownie we wszystkim, a jeżeli ktoś będąc na diecie wegetariańskiej, nie wiem, co musiałabym zrobić, żeby mieć niedobór białka, biorąc pod uwagę, jak bardzo lubię jeść ryż, fasolę, jak często jem cieciorkę, soczewicę, jak często jem warzywa i owoce, które też, niespodzianka, posiadają białko. Także doktor Schreiber był między innymi tym przerażony, że świadomość ludzka jest tak mała, również w środowisku, które powinno być tak bardzo świadome i problemu, i tego, jak z tym problemem walczyć. A tak naprawdę nie wiedzą, ponieważ jedyne, czemu poświęca się czas, to właśnie farmaceutyki, właściwie głównie to, w jaki sposób wyleczyć pacjenta bez leczenia go, czyli tak naprawdę leczeniem samych objawów. Potem oczywiście już nie wchodząc w specjalności typu chirurgia, no bo tym tutaj no nie da się wyleczyć tak tego lekami, nie da się tego wyleczyć dietą, jeżeli ktoś doprowadzi się do tego stanu, że musi przejść operację, ale mimo wszystko właśnie tym doktor był przerażony, że w tym momencie już nie posiadamy prof- profilaktyki, w tym momencie już tak naprawdę posiadamy konkretne środki mające na celu wyleczenie nas, powiedzmy, z rzeczy, które już w tym momencie są dla nas śmiertelnym zagrożeniem. Także y, tą książkę Wam naprawdę polecam, polecam serdecznie. Ja tutaj mam w wydaniu y, dwóch książek, po drugiej stronie jest książka, z którą jeszcze do Was przyjdę, również bardzo dobra. Tę Wam dzisiaj polecam. Myślę, że jest to obowiązkowa pozycja tak naprawdę dla każdego człowieka.
No nie oszukujmy się, bez zdrowia daleko nie zalecimy i ym, teraz może Wam się to wydawać idiotyczne, jeżeli jesteście mniej więcej w moim wieku, ale przyjdzie dzień, kiedy będziecie sobie pluć w brodę, że nie zadbaliście o siebie dużo wcześniej. Także ym, to słuchajcie, wszystko na dzisiaj. Miał być shot, a wyszły dwadzieścia siedem minut. Tak to właśnie ze mną jest. Ym, myślę, że warto zajrzeć do każdej, do dwóch pierwszych z dużą dozą ym, takiego dystansu, do kolejnej ym, po prostu po konkretną wiedzę. I to by było wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję Was za to, że wytrwaliście cały filmik ze mną do końca i następnym razem widzimy się w... myślę, że w recenzji Stephena Kinga. Niespodzianka. Zobaczymy, czy Wam się spodoba i czy będziecie zaskoczeni moją, moim zdaniem na temat nowej książki Kinga, którą przeczytałam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia za tydzień. Cześć!